Cała inicjatywa mogła mieć miejsce dzięki oczywiście wsparciu finansowemu przede wszystkim ze strony Starostwa Ostrołęckiego. Na ręce pana starosty za to no, ogromnie dziękuję. Oczywiście trzy gminy partycypowały w kosztach, to jest gmina Kadzidło, gmina Olszewo-Borki, gmina Lelis i jak również czterech przedsiębiorców z gminy Łyse włożyło wkład finansowy i to dało nam wspólny efekt właśnie program bezpłatnych szkoleń dla czterech gmin. Także jeszcze raz dziękuję panu staroście, panu wójtowi za wsparcie i myślę, że przyniesie to oczekiwane owoce w następnych latach, bo tenis to trzeba długo trenować. A mam nadzieję, że będzie to z, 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 z oczekiwaniem takim właściwym, pozytywnym. Także dziękuję jeszcze raz, panie starosto, za wsparcie.
Ja dziękuję panu prezesowi za to, że wręcza niejako powiat w jego zadaniach własnych, własnych, w jego zadaniach własnych, realizując takie zajęcia. No, a powiat wspiera zawsze wszelkie formy aktywności fizycznej, w tym również tenis ziemny. Stowarzyszenie wystąpiło z wnioskiem o dotację w ramach konkursu dla organizacji pozarządowych i dobry wniosek komisja oceniła jako jeden z lepszych wniosków, dlatego stowarzyszenie dostało dofinansowanie do tej imprezy. Myślę, że z korzyścią przede wszystkim dla dla młodych, dla młodych ludzi. Wiadomo, że tenis ziemny w Polsce staje się coraz popularny, coraz bardziej popularny dzięki takim zawodnikom jak Jerzy Janowicz czy Agnieszka Radwańska. Mieliśmy Małyszomanię, być może tenis również doczeka się takiego aplauzu wśród Polaków.